Ja cię pierdolę.
<laughs>
Zaraz, ja muszę... Nie wiem, czy ja kliknąłem w minimapę, kurwa, czy co?
No bij go, kurwo! Dawaj, kurwa! I kolejny! Pół! O ty kurwo!
Do you wanna see me dunk?
Dawaj!
Dawaj, Daniel!
Do you wanna see me dunk?
Legendary! Uh, can you, I don't know, uh, you know, uh, press uh, surrender vote? Yes, yes.
<laughs> Surrender bot?
Mm. To trochę głupie, bo nie wiesz, gdzie jest Wukong.
O kurwa.
To trochę głupio, bo nie jest Wukong.
<laughs>
<laughs>
Ale cię kurwo mam, ale, ale... POW! POW! Ej!
Dostał.
Do you wanna see me dunk?
Ale cię rozpierdalam też. Quadra kill!
Przeżyłem. Pentakill! Ale ci daję B W. Masz.
No to ci zajebie Erkę zaraz, kurwa.
Pentakill! Yeah! Yeah! Pentakill! Pentakill!
Pentakill, pentakill.
Co robisz?
Pentakill, pentakill, pentakill.
Twoje co było tak głośno, że mi szczelnie ciebie gówno nie słyszałeś.
Nie, mam słuchawki.
Co było to? Do you wanna see me dunk?
To jest piątek.
No dobrze, spokojnie, już się nie hajsuję.
Tak, tak.
<laughs> Pierdolę.
Cio.
Who is next? Who is next? Dobra, ja...
Mamerkę, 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 mamerkę.
Ja nie mam erki, nie mam many, spierdalam stąd.
Co?
Co? Gówno.
Co?
No, no to won mnie stąd.
No właśnie, sam sobie odpowiedziałeś.
Chcę pograć sobie, a ty mi stoisz nade mną.
Już sam ze sobą rozmawiasz nawet.
Ping tu jest. Nie, nie sam ze sobą.
Zadajesz pytania i sam sobie odpowiadasz.
No bo wiem co powiesz, no, bo ty, twoja, twoja inteligencja jest na tyle wysoka, no.
Wyprzedziłeś mnie?
Tak jest. Pingnąłem jest R K. X D.
Która to będzie godzina?
Która będzie godzina? Ale która, co? O co pytasz?
Gówno.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ha, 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 ha.
My o dziewiętnastej jedziemy na siedemsetlecie. Zobacz, zobacz. Tutaj masz chuja.
O kurwa, mam przejebane.
A my wrócimy koło dwudziestej drugiej. A ja też padłem jak coś.
Kamil, pomóż.
Do you wanna see me dunk? Mam ci pomóc.
Kamil, pomóż!
Nie mogę pomóc.
No zwanszotuj ich, kurwa, no nie wiem, zrób
Nie, pomóż.
Nie mogę, kurwa.
coś.
Ej!
Nie Ameryki.
No mówię, zamknij drzwi, nie stój nade mną.
Ale
Co?
wyrażaj się.
Po co?
Brak słów?
Jaki brak słów, że mam taki bogaty słownik słownictwa. <laughs>
<laughs>
Możesz wyjść, proszę cię, kochana mamusiu, żebyś zamknęła drzwi.
Ale to się wypierdol. Nie, ja myślę, że sobie poważnie do komputera. Ty nie panujesz nad sobą.
Dobra. Lota mi stąd. <laughs>